Drodzy obywatele Opolszczyzny, brońmy swego opolskiego, integralnej, pięknej ziemi opolskiej, która potwierdziła przez 20 lat to, że jest naszą małą ojczyzną, zgodnie żyjących ludzi, ciężko pracujących i zasługujących na to, żeby szanować ich zdanie. Myśmy wyrazili swoje zdanie ponad 20 lat temu. Wielu obywateli pamięta Białe Marsze, pamięta Łańcuch Nadziei, pamięta dziesiątki tysięcy ludzi na ulicach. Nie chcielibyśmy do tego wracać. Dzisiaj moim busem, pomysłobusem jadę do Olesna. Zapytam ich, co wy na ten temat myślicie? Czy ktoś was pytał o zdanie? Co sądzicie o tym, żeby znowu rozrywać ziemię opolską? Część do Częstochowy, część pozostawiać przy Opolu. Zobaczymy, jakie będzie zdanie obywateli.
Wojewoda puka.
<laughs> Wojewoda puka. I jeszcze tylko jedno zdanie, szanowni państwo. No tak, to śmieszne rzeczywiście. Szanowni Państwo, warto podkreślić przy tej okazji, że niektórzy politycy startujący z list Dobrej Zmiany próbują przy tej okazji zbić kapitał polityczny, tak? I próbują odwracać, mówiąc kolokwialnie, kota ogonem, podkreślając, że Opolszczyzna jest źle zarządzana, że Opolszczyzna popada w jakiś chaos, że trzeba ją ratować, że trzeba podjąć debatę na temat ratowania naszego województwa opolskiego. Ja chciałbym zaapelować za Państwa pośrednictwem, by ci, którzy to mówią, że ci, którzy wywołują te emocje, żeby zajęli się raczej panem Giżyńskim i parlamentarzystami częstochowskimi, by uspokoić, by wyciszyć emocje, w szczególności tu, na Opolszczyźnie.
Warto zauważyć, że władza na wszelki wypadek odcięła się od społeczeństwa, bo z bólem jako były wojewoda stwierdzam, że trudno wejść do tego budynku, który był kiedyś rzeczywiście naszym, nie powiem wspólnym domem, ale był domem dobrze funkcjonującej, sprawnej administracji samorządu województwa i administracji wojewody. Dzisiaj, jeżeli nie masz przepustki, jeżeli nie masz dowodu osobistego, do tego budynku po prostu nie wejdziesz.